Tegoroczne misterium Drogi Pańskiej, Drogi Krzyżowej, pragnie zwrócić naszą uwagę na wszystkie sytuacje naszego codziennego życia, w których czasami świadomie, a czasami nieświadomie nie zauważamy Chrystusa, bądź też eliminujemy Go z naszego codziennego życia. Tym niemniej jednak Pan Jezus nieustannie towarzyszy nam swoją obecnością cichą, a przede wszystkim towarzyszy nam swoją zbawczą łaską, którą każdemu z nas pragnie ofiarować. Myślę, że to misterium Drogi Pańskiej, do której serdecznie zapraszam, pozwoli każdemu uczynić taki rachunek sumienia, który będzie przekładał się na naszą codzienność, aby uświadomić sobie, że nawet w najtrudniejszych momentach nie jesteśmy sami, że nie zwycięża zło. Ostateczne słowo zawsze należy do Chrystusa.
W tegorocznym misterium ponownie będę wcielał się w postać Jezusa Chrystusa umęczonego. To przeżycie ma nam przybliżyć, jakie zagrożenia czekają na ludzi we współczesnym świecie, z jakimi pokusami muszą się mierzyć i co może ich spotkać, jeśli odwrócą się od Boga i od Jezusa. Serdecznie zapraszamy.
Dla mnie misterium to ogromne przeżycie, ale mimo pokus, mimo różnych trudnych rzeczy, które się wokół nami dzieją, Jezus nas nie zostawia. Jest z nami w każdej sytuacji, na dobre i na złe. Jezus jest z nami i kocha nas i przebacza. Jest miłosierny.
Witam wszystkich. Teraz może się już ujawnię. W tej drodze krzyżowej gram szatana. Zdecydowałem się na tą rolę. Pani reżyser mnie wybrała również na tą rolę. Dzisiejszy świat jest bardzo nastawiony po prostu na zyski, na duże pieniądze, łatwy dostęp do wszystkiego, a nie zawsze później to jest dobre w życiu codziennym. Także mam nadzieję, że przez grę tej postaci troszeczkę dam do myślenia młodym ludziom, którzy przeważnie myślą, że życie polega tylko na zabawie, imprezach, używkach, a to nie do końca jest takie fajne. Dziękuję bardzo.
Coraz częściej jesteśmy zabiegani, zagubieni i nie mamy czasu dla innych. Jaką drogą podążamy? Dokąd idziemy? Co tak naprawdę dla nas w życiu jest najważniejsze? I kto? Wielki Post to czas, w którym mamy okazję na to, by choć na chwilę się zatrzymać w tej całej gonitwie naszego życia i zastanowić się, co jest ważne, dokąd prowadzi nas droga, którą wybraliśmy. Dlatego serdecznie zapraszam na współczesną inscenizację Drogi Krzyżowej, na chwilę zadumy i refleksji.